Wiecie, ja widzę, jak mój w ciągu miesiąca, w ciągu dwudziestu ośmiu dni, jak moje ciało się zmienia, to jest coś niesamowitego. Kiedyś mnie to wkurzało, a teraz po prostu się śmieję. I też wiem, jak doprowadzić do tego, że, żeby na przykład nie mieć e, inflammation, tak? Bo jeżeli jecie mniej produktów, które powodują Wam stany zapalne, to automatycznie nie macie oponki, macie ładnie wyrzeźbiony brzuszek. Jeżeli obetniemy trochę carbs, czyli węglowodany, to też jest zupełnie, zupełnie inaczej. Ja jestem na diecie bardzo niskowęglowodanowej, nie jestem na keto. Obecnie nie chce mi się tego kontrolować. <clears throat> Bardziej po prostu ufam mojemu ciału, temu, że ono wie, co jest dla niego najlepsze, ale jestem naprawdę zadowolona ze swojej sylwetki. Nie trenuję dużo, teraz znowu nie chodzę na siłownię, już miałam iść i znowu nie poszłam, także odpuściłam, może pójdę od poniedziałku, te dwa tygodnie, no zobaczymy, tak sobie ciągle mówię od poniedziałku. Natomiast ja dużo chodzę, jestem aktywna, yy, ćwiczę sobie, wyciągnę sobie matę, dwadzieścia minut poćwiczę, potańczę, dużo tańczę, dużo chodzę z piesełkami, o, z piesełkami bardzo dużo chodzę, więc, więc jakby naturalnym jest, że mm, jestem aktywna, nie biegam, nie skaczę, yy, nie robię bardzo mocnych treningów już, po prostu to mi nie służy.